Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Lubicie mówić i zarzucać we swoich wnioskach upolitycznianie sądów, upolitycznianie wyroków. Podajcie chociaż jeden przykład. Podajcie chociaż jeden przykład upolitycznienia sędziego, sądu lub jakiegoś wyroku. Nie proszę o pięćdziesiąt, nie proszę nawet o pięć. Podajcie jeden przykład. Milczycie? Nie potraficie. Tyle w temacie upolityczniania wyroku. Tak, szanowni państwo, w kontekście naprawy wymiaru sprawiedliwości należy wyjść z bardzo krótką statystyką od początku wolnej Polski. Otóż jest pewien bardzo dobry przykład. Niemiecka Republika Demokratyczna. Tam dokonano weryfikacji i lustracji sędziów i prokuratorów po czasach komunistycznych. Wiecie, ilu pozostawiono? Około trzydzieści procent. I to, myślę, jest właściwa liczba. Zostawiono wtedy około trzydzieści procent prokuratorów, około trzydzieści procent sędziów w N R D. U nas pozostawiono sto procent prokuratorów i sto procent sędziów. I dlatego dzisiaj przeskakuję już do współczesności. Reforma wymiaru sprawiedliwości, której podjął się pan minister Ziobro, jest rzeczywiście trudną i żmudną reformą, która postępuje jednak we właściwym tempie, we właściwy sposób. Chcemy naprawić wymiar sprawiedliwości. Do jego obnażenia jego słabości najlepiej przytoczyć kilka spraw. Jeden z sędziów dopuszczał się lichwy. Nękał swoich, nie wiem jak to nazwać nawet, szanowni państwo, klientów, nękał biednych ludzi i co mu się stało w czasach trzeciej Rzeczpospolitej? Otóż śmiejecie się z tego, ale nic mu się nie stało. Mimo że ich nękał, nie spotkało go nawet postępowanie dyscyplinarne, bo w dwa tysiące szesnastym roku się przedawniło wszystko. Inny przykład. Pewien, pewien człowiek, który w, był niepełnosprawny, ze sklepu ukradł, tak trzeba powiedzieć, ale batonik wartości jednego zło-, jednego, jednej złotówki. Był skazany przez sąd. Skazany przez sąd na grzywnę, ograniczenie wolności. Gdy inna osoba zapłaciła tę grzywnę, sąd ukarał też tę inną osobę jako niedopuszczalny czyn. To jest prawo, które jest silne dla słabych. To są sędziowie trzeciej Rzeczpospolitej, którzy są silni dla słabych, a wyrozumiali dla przestępców, jak w Zamościu Jak w Zamościu, gdzie na oczach matki i dzieci dwóch mężczyzn zabiło tępym narzędziem mężczyznę niespełna czterdziestoletniego i dostali wyrok jak za pobicie ze śmiertelnym skutkiem. Cztery i pięć lat. To jest prawo, którego wcześniej, które stosowane było i stosowane jest do dzisiaj przez sędziów i dlatego pan minister Ziobro podejmuje próby, które w pełni popieram, zaostrzenia kodeksu karnego. Zaostrzenia kar dla najgorszych przestępców, dla za najgorsze przestępstwa z premedytacją. I w tym kierunku trzeba iść, drodzy państwo. Wy chcecie, żeby prawo było prawem silniejszego, a my chcemy, żeby prawo chroniło słabszych.
Pani poseł.
Praworządność jest wtedy, bo lubicie się na to słowo powoływać, praworządność, Wysoka Izbo, jest wtedy, kiedy prawo chroni obywateli i chroni słabszych obywateli bardziej niż silniejszych obywateli, bardziej niż oszustów, bo rzeczywiście wystarczy dla skuteczności działania prokuratury przytoczyć kilka przykładów. Ten, o którym mówił pan minister Ziobro, Amber Gold, ponad dwa lata czekał. Inne przykłady, ponad trzy lata w czasach Platformy Obywatelskiej. Teraz Getback, inna afera, tak wielka, bardzo niedobra afera. Wiecie, po jakim czasie skierowany został wniosek prokuratury? Po około dwóch miesięcy, dwóch miesiącach. Tu macie dwa lata, tutaj macie dwa miesiące. Boli was to, ciężko wam się tego słucha, prawda? Szanowni Państwo, żeby poznać roz-, bezmiar czasami potrzeb reformy wymiaru sprawiedliwości, właśnie wystarczy sięgnąć do wyroków niektórych. Ale niektóre z nich rzeczywiście ośmieszają wymiar sprawiedliwości do tego stopnia, że pewnie należałoby opuścić kurtynę milczenia. Ja w związku z tym przytoczę tylko kilka. Nie tylko takich, które dotyczą zresztą najgorszych przestępstw, ale na przykład powiem, opowiem o sądzie, bodaj we Wrocławiu, który uzasadnienie wyroku, w uzasadnieniu wyroku kopiował dane z zupełnie innej sprawy. Kopiował je tak, że nawet skopiował dane osobowe, dane adresowe w niewłaściwy sposób. Jak nazwalibyście takie zachowanie? Albo tego sędziego, który dopuszczał się lichwy. Albo sędziego, który molestował swoją asystentkę i dostał karę bodaj dwa razy po pięć tysięcy złotych. Ślad, ślad na duszy tej biednej kobiety, a tutaj Mniej niż dwukrotne wynagrodzenie tego sędziego. A sędzia Milewski w waszych czasach? Sędzia na posyłki? To jest wymiar sprawiedliwości, który chcecie budować? Więc odwołujcie się, odwołajcie się do spraw, które dobrze znamy z niedawnej przeszłości, z czasów, kiedy prokuratura była oddzielona od ministra sprawiedliwości, prokurator generalny, i z czasów, kiedy prokurator, prokuratura, prokurator generalny po wielu miesiącach, a w wielu sytuacjach po wielu latach wszczynał postępowanie, kiedy dowody były zatarte, kiedy bardzo ciężko było przez, przesłuchiwać świadków. Takich sytuacji są dziesiątki, jeśli nie setki, dotyczące bardzo dużych spraw. A wielka mafia warszawska i osoby, które żyją po sto trzydzieści, żyją po sto trzydzieści lat, po sto dwadzieścia lat, czy to jest wymiar sprawiedliwości, którego wy chcecie, Wysoka Izbo? Bądźcie opozycją Najjaśniejszej Rzeczpospolitej, a nie opozycją, która wkłada za wszelką cenę kij w szprychy, nawet tam, gdzie wszyscy obywatele, osiemdziesiąt procent, ponad osiemdziesiąt procent, domaga się właśnie reformy wymiaru sprawiedliwości. I tej reformy, którą pan minister sprawiedliwości, pan minister Ziobro z determinacją cały czas stara się ją urzeczywistnić.
Ja przepraszam bardzo, przepraszam, panie premierze, bo pani poseł nieustająco zakłóca obrady. Przerywała pani panu ministrowi, przerywa pani panu premierowi. Ja bardzo proszę, miała pani swój czas na wystąpienie, obrażała pani Wysoką Izbę, a nikt pani nie przerywał. Więc bardzo proszę zachować się spokojnie i godnie, jak parlamentarzysta tej Izby.
A zatem, a zatem, szanowni państwo, to sfera, to sfera wyroków, to sfera działania prokuratury.
Dziękuję.
Chcę wspomnieć o jeszcze jednej sferze, gdzie współpracuję blisko z panem ministrem Ziobrą i gdzie jestem przekonany, że bez takiej determinacji, jaką wykazuje prokuratura, nie byłoby pewnych fundamentalnych sukcesów. Mianowicie sukcesów związanych z walką z przestępczością gospodarczą, z mafiami VAT-owskimi. To nie tylko to, o czym mówił pan minister Ziobro, porównując rok dwa tysiące dwunasty, ja akurat pamiętam dwa tysiące piętnasty, siedemset pięćdziesiąt milionów, do zeszłego roku cztery miliardy zabrane przestępcom. Kilkukrotnie większa kwota świadcząca o determinacji, skuteczności, efektywności i profesjonalizmie działania prokuratury i organów ścigania. To są środki, drodzy rodacy, Wysoka Izbo, które przeznaczamy właśnie na cele społeczne, na cele rozwojowe, na infrastrukturę. Ale te środki wcześniej lądowały w kieszeniach przestępców. To właśnie dzisiaj one lądują w kieszeniach obywateli.
Dlatego, Wysoka Izbo, proszę o odrzucenie wniosku o wotum nieufności wobec pana ministra Ziobry, ponieważ pan minister stara się naprawiać jedne z najtrudniejszych obszarów życia publicznego, gospodarczego i społecznego jednocześnie, które stanowią niechlubną spuściznę trzeciej Rzeczpospolitej. I naprawa tego państwa leży, naprawa państwa, naprawa wymiaru sprawiedliwości leży również w waszym interesie, ponieważ państwo polskie, sprawne państwo polskie jest dobrem wspólnym i jego usprawnianie, jego naprawa leży w interesie wszystkich obywateli i od naprawy tych instytucji zależy również przyszłość polskiej gospodarki i przyszłość naszej ojczyzny. Dziękuję bardzo.